Słuchajcie, niekiedy nie trzeba wielkiej machiny marketingowej, nie trzeba reklam, rozgłosu dla gry, który idzie od wydawcy i od recenzentów, aby nakręcić się na jakiś tytuł, aby być kimś, kto poddał się hype'owi. Czasem hype jest taki prywatny. Gracz sam nakręca się na jakiś tytuł, czy to z okazji autora, mechaniki, czy też tematu. I czasami to boli, a czasami wręcz przeciwnie.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, moi drodzy, z tej strony Tomek Dobosz z GambitTV. Witam Was w kolejnej wideorecenzji. Słuchajcie, uwielbiam slashery, uwielbiam takie horrory klasy B, C, D, Z nawet. A takimi właśnie dla mnie kultowymi, jak i chyba dla wszystkich ludzi filmami są Piątki 13, jest Halloween, jest oczywiście Koszmar z ulicy Wiązów. Dlatego kiedy usłyszałem o planszówce Ostatni Piątek autorstwa Antonio Ferrary i Sebastiano Fiorillo, tak, czytam te nazwiska, wydanej przez Pendragon Game Studios, strasznie się nakręciłem, bo to miała być planszówka właśnie przedstawiająca te wydarzenia. Taki Piątek 13, morderca, obóz, kolesie z obozu, maczeta, szlachtowanie, ucieczka, krzyki, to wszystko to właśnie Piątek 13. I dodatkowo, kiedy dowiedziałem się, że gra wyjdzie po polsku od wydawnictwa Galakta i dodatkowo, kiedy dowiedziałem się, że wydawnictwo Galakta zgodziło się podesłać mi egzemplarz Ostatniego Piątku do recenzji, no byłem w niebo wzięty. Dziękuję Galakcie za ten egzemplarz, który mogę Wam zrecenzować. I to było w zasadzie spełnienie części z moich planszówkowych marzeń. Piątek 13 na planszy. Morderca z maczetą, zaiwaniające dzieciaki, no flaki, krew i masakra. Zobaczcie, jak gra się w Ostatni Piątek, a potem powiem Wam, co z tego wyszło. Oto piękna mapa obozu Apache, jezioro, kilka chatek, dookoła las i pięciu obozowiczów, którzy przyjechali do tego obozu na wczasy. W tej grze jeden kontra wszyscy. Jeden gracz wciela się w mordercę. Mordercę, którego tutaj na razie nie widzicie, bo on działa w ukryciu. I pięciu obozowiczów. Co ciekawe, niezależnie od tego, ilu graczy jest po tej stronie dobrej, w cudzysłowie, czyli kieruje obozowiczami, zawsze będzie ich pięciu. Jeżeli jest jeden gracz, to kieruje wszystkimi, jeżeli dwóch, to się jakoś dzielą i tak dalej, i tak dalej. Każdy pionek obozowicza to nie jest tak naprawdę jeden gościu, znaczy jest, ale Pod takim pionkiem kryją się trzy osoby zawsze i gracz, który kieruje danym pionem, wybiera sobie, czy to będzie na przykład brązowy Steve, Brenda czy Susan. I z tym wyborem zostaje do momentu, aż na przykład Susan, którą wybrał, zostanie zabita przez mordercę. Wtedy dopiero Susan, no niestety, idzie do piachu, a na miejsce brązowego piona może wejść Brenda lub Steve. Ten wybór to nie jest tylko ładna mordka, ponieważ nasi bohaterowie mają z tyłu specjalne zdolności oraz startowe tak zwane wskazówki, które pozwolą im, no cóż, lepiej przeżyć w obozie, który nawiedza szaleniec. No zobaczmy tak sobie na szybko. Brązowe to Susan, Steve i Brenda. Nie będę wam mówił, jakie oni mają zdolności, pokażę wam tylko ludków. Czerwone jest Bill, Marcy i Matt. Niebiescy Max, Annie i Jason. Przypadek? Nie sądzę. Na żółtym mamy Daphne, która wygląda bardziej jak Velma, Kelly oraz Ned. No i zielone to Jack, Sam i Alice. No dobra, kiedy gracze mają już swoją postać, kiedy dostaną też swoje wskazówki, takie żetoniki, które pozwalają im robić różne czary z mleka i wkurzać mordercę, no to zaczyna się gra. Sama gra jest podzielona na cztery rozdziały. Mechanicznie są bardzo podobne, ale mają różne założenia i niektóre rzeczy działają w różnych rozdziałach inaczej. Zabawa jest prosta. Pierwszy rozdział to sytuacja, kiedy nasi obozowicze dopiero przybyli nad jeziorko, ale wiedzą, że tu działa morderca, więc muszą w namiotach odnaleźć klucze do chatek, które tutaj są rozrzucone, aby te chatki otworzyć i się w nich ukryć. Co jest ważne, klucze są w różnych kolorach, w 5 różnych kolorach i konkretny kolor pasuje do konkretnej chatki, czyli tę chatkę można otworzyć tylko czerwonym kluczem. Gracze muszą, znaczy obozowicze muszą otworzyć chatki i się w nich schować, aby przeżyć atak szaleńca. Oczywiście mogą również przeczekać 15 tur, ale i tak przynajmniej jedna osoba musi się schować. Na szczęście nie oznacza to, że muszą otworzyć wszystkie chatki, ponieważ w każdej chatce są dwa miejsca, w których można się schować, więc wystarczą 3 chatki otwarte i już mamy jesteśmy schowani, jest wszystko fajnie.
Ruch graczy odbywa się po białych, pustych polach. Do czego są zatem pola numerowane? Za sekundkę Wam powiem. Gracze mogą się po nich poruszać, oczywiście muszą tutaj pilnować tych swoich linii. Kiedy wejdą na pole z namiotem, odkrywają go, no i tam się może coś zdarzyć. Może się zdarzyć ciało, które jest niedobre, bo gracze boją się ciał, znaczy obozowicze boją się ciał, nie lubią przez nie przechodzić i tak dalej, i tak dalej. Poza tym ciała dają bonus mordercy pomiędzy rozdziałami. Mogą się też zdarzyć różnego rodzaju wskazówki, które mogą być używane przez graczy w trakcie, przez obozowiczów. Wybaczcie, będę się mylił pewnie często. Przez obozowiczów w trakcie rozgrywki, aby im pomagać. No i mogą się też trafić kluczyki. Taki kluczyk trafia tutaj na pole obozowicza, który go podniósł. No i ten obozowicz może mieć tylko jeden klucz. No i on leci do domku o takim kolorze, aby go otworzyć. Jeżeli to zrobi, no to klucz zostaje odrzucony, a domek trafia na pole i tutaj już mogą wejść nasi kochani obozowicze, a morderca nie. No ale dobra, ja cały czas mówię o mordercy, a jego tu nie ma. Co on robi? Słuchajcie, morderca otrzymuje taką oto chytrą zasłonkę, która wygląda tak. Tu jest mapa obozu, tu jest pole, na którym pod które wstawia się kartkę, białą kartkę papieru. Tutaj jest kilka przypominajek. I morderca porusza się oczywiście tajnie. Morderca porusza się po polach numerowanych. I one mają numery po to, żeby morderca na kartce tutaj sobie w tych polach zapisywał. W turze 0 zaczyna na jednym z takich specjalnie oznaczonych pól dookoła mapy. No i on sobie tu zapisuje w punkcie 0, że zaczyna na przykład w 196. Następnie, kiedy się poruszy w swojej turze, zapisuje w kolejnym polu, tutaj, gdzie się poruszył, na przykład na 195 czy 197, czy gdzieś tam może dalej. I tak co turę będzie zapisywał. Te strzałki oznaczają, że musi się ujawnić. I to jest bardzo ciekawy mechanizm, ponieważ w trzeciej turze morderca pokazuje graczom, gdzie był w turze zerowej. A więc mówi, gdzie tu jest jego pionek, zaczynałem tutaj. Co więcej, rozkłada w tym momencie wskazówki, które gracze mogą zebrać, aby móc potem nieco lepiej prosperować. Oczywiście nie jest to zbyt bezpieczne, bo pójście w rejony, gdzie kiedyś był morderca, może skutkować tym, że zostaniemy zaszlachtowani, tak? No i tak właśnie morderca działa. Zapisuje sobie tajnie tutaj numerki w poszczególnych polach, a co kilka momentów przestawia swój pionek i mówi: byłem tutaj, a teraz byłem tutaj. To się trochę zmienia, ponieważ w kolejnych rozdziałach na zmianę, tak, następnym nie mówi, gdzie był, ale gdzie jest w tym momencie, co troszeczkę zmienia postać rzeczy. No dobra, morderca ma zatem swój radosny parawanik. No i teraz w rozdziale pierwszym sytuacja jest bardzo prosta. Jeżeli morderca przejdzie przez pole, na którym znajduje się pionek obozowicza, czyli po prostu na przykład w tym momencie ruszę się ze 137 na 105, przechodzę przez obozowicza, zabijam go. Ha! Koniec tego dobrego. Czerwony pion nie będzie brał udziału już w tym rozdziale, ale wróci w rozdziale drugim i wtedy gracz kierujący tym obozowiczem wybierze sobie kolejną kartę obozowicza i będzie kontynuował rozgrywkę. W rozdziale pierwszym również, jeżeli obozowicz niechcący przejdzie przez pole, na którym w danym momencie znajduje się morderca, nie jego pionek, morderca, o czym nie wiemy zwykle, no cóż, nadział się na maczetę, bo jest sierotą i również zostaje zaszlachtowany. Peszek. Na polu, na którym został taki koleś zaszlachtowany, pojawia się ciało, które oczywiście blokuje ruch naszych graczy i daje bonusy mordercy. Co jeszcze warto wiedzieć? Warto powiedzieć słów kilka o tych oto żetonach wskazówek. Sobie tu jeszcze znajdę, brakuje mi jednej. O. Mamy takich 5 żetonów wskazówek, które ułatwiają życie. Żeton łopaty pozwala zakopywać ciała i usuwać je z planszy, co odblokowuje pola i sprawia, że morderca ma mniejsze szanse na bonusy. Pułapka ustawiona na polu spowoduje, że kiedy morderca w nią wpadnie, no to musi się pokazać wcześniej, niż wynika to z zasad gry. Nasłuchiwanie może spowodować, że gracz każe ujawnić się mordercy, jeżeli ten jest niedaleko jego. Buty pozwalają naszym obozowiczom szybciej biegać. No i taką bardzo ciekawą rzeczą jest lampa, która pozwala rozłożyć na niedalekich polach z numerami znaczniki światła. I jeżeli morderca przejdzie przez znacznik światła, no to musi się pokazać, że o, tam mignął nam cień strasznego zamaskowanego zabójcy. Te wskazówki są jednorazowe, to znaczy raz użyta wskazówka spada, ale no, zawsze można znaleźć kolejną. A, co ciekawe, morderca również ma swoje żetony.
Takie okrutne, różne siekiery, niewidzialności i inne złe rzeczy, którymi również może robić swoje czary z mleka i szaleć. Na przykład może on otwierać chaty przy pomocy siekiery. Wtedy chatka nie jest tak ładnie oświetlona i bezpieczna dla graczy, ale jest taka ponura i zdemolowana. A co więcej, morderca, po pierwsze, no, gracze nie mogą tutaj się schować, bo nie, a morderca otrzymuje prawo poruszania się pomiędzy przejściami, tajemnymi przejściami, ale tylko w zdemolowanych chatkach. Niestety, żeby zdemolować chatkę, musi użyć żetonu siekiery. One też są jednorazowe. Co więcej, morderca odzyskuje je tylko w dość specyficznych przypadkach, na przykład w momencie, kiedy jest dużo więcej ciał niż ocalałych obozowiczów z rozdziału na rozdział. No dobra, rozdział kończy się na dwa sposoby. Albo kiedy żeton tur dojdzie do 15, albo kiedy zostaną spełnione warunki rozdziału. W rozdziale pierwszym jest to albo morderca zabił wszystkich obozowiczów, wtedy nie tylko rozdział, ale w ogóle gra się kończy. A druga wersja to wszyscy obozowicze, wszyscy żywi obozowicze znaleźli schronienie w chatkach. W tym momencie rozdział pierwszy się kończy, rozpoczyna się rozdział drugi. Rozdział drugi działa mniej więcej tak samo. Znaczy poruszamy się w identyczny sposób, ale teraz to obozowicze gonią mordercę, bo znaleźli widły, maczety, nie wiem, nożyczki i stwierdzili, że dadzą mu radę. Zmienia się zatem nieco troszeczkę ruch. Po pierwsze, morderca pokazuje, gdzie jest, a nie gdzie był kilka ruchów wcześniej. Po drugie, jeżeli morderca przejdzie przez pole z obozowiczem, tak, dobrze pamiętam, bo to mnie zawsze tak. Jeżeli morderca przejdzie przez pole z obozowiczem albo obozowicz przez pole z mordercą, to morderca zostaje zaszlachtowany. Oczywiście tymczasowo, no bo to taka konwencja. Ten obozowicz wtedy zamienia się w wybrańca, no bo zaszlachtował mordercę i kończy się rozdział. Rozdział może się też skończyć, kiedy minie 15 tur. Wtedy wybrańcem jest gracz najbliższy pozycji mordercy. I rozpoczyna się rozdział trzeci. W rozdziale trzecim morderca chce się zemścić na kolesiu, który, no nie wiem, postrzelił go w nogę, odciął mu rękę, zrobił mu jakąś generalnie brzydką krzywdę i stara się go zabić. Znowu gramy mniej więcej tak samo, ale zmienia się zasada przechodzenia przez swoje pole. Jeżeli Jeżeli morderca przejdzie przez pole z obozowiczem, to go zabija. Natomiast jeżeli obozowicz przejdzie przez pole z mordercą, to nie zabija go, ale tam ujawnia go, przesuwa go i w ogóle robi różne dziwne rzeczy. Jedynym kolesiem, który ma przechlapane, jest nasz wybraniec, bo jeżeli wybraniec przejdzie przez pole z mordercą albo morderca przez jego pole, no to wybraniec idzie do piachu. No i wtedy kończy się rozdział czwarty, kiedy wybraniec pójdzie do piachu albo <laughs> kiedy minie 15 tur i gracze starają się w czwartym rozdziale już finalnie ubić mordercę. I znowu gramy bardzo podobnie, ale po pierwsze morderca nie może przechodzić przez pola z obozowiczami, bo się ich boi, bo jest słaby, bo nie wiadomo dlaczego. Jeżeli obozowicz przejdzie przez pole z mordercą, to reszta obozowiczów ma prawo poruszyć się o jedno pole do przodu, osaczając mordercę, a kiedy wybraniec przejdzie przez pole z mordercą albo morderca przejdzie przez pole z wybrańcem, morderca zostaje finalnie ubity i gra się kończy. No i mniej więcej tak wygląda Ostatni Piątek w dużym, dużym skrócie, naprawdę dużym skrócie. Tutaj co jeszcze Wam tak szybko by powiedzieć? Aha, kiedy zginie jakiś obozowicz i wraca w kolejnym rozdziale, to jego pionek pojawia się o tutaj na przystanku autobusowym, no i stąd trzeba dotrzeć do miejsca, gdzie obecnie dzieje się akcja. No i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o opis samej rozgrywki. Dlatego skoczmy może do podsumowania. No dobra, tak właśnie wygląda Ostatni Piątek. Słuchajcie, co mogę powiedzieć o tej grze? Jak się zapewne domyślacie, byłem straszliwie nahypowany na Ostatni Piątek. Zresztą powiedziałem to chyba dwa razy już. <laughs> Temat, pomysł, no rewelacja, tak? Przeniesienie tych slasherów, klasycznych takich slasherów z tym jeziorkiem, z obozem, z gościem z maczetą na planszę. Wow! Kiedy to otworzyłem, kiedy zobaczyłem, jak to wygląda, kiedy przeczytałem te pierwsze takie informacje, wow, to mi zrobiło wrażenie, ta mapa, pełno tych kropek, Zasady ruchu takie zazębiające się, czyli obozowicze po jednych kropkach, morderca po innych, chatki, pływanie, wow, jakieś pułapki, żetony, latarnie. Wow, naprawdę, naprawdę fajna rzecz. A potem zagrałem i zagrałem i wszystko się zawaliło. Masakrycznie i natychmiast niemal. Po pierwsze zawalił się klimat. A klimat został odarty, znaczy ta gra została odarta z klimatu dla mnie poprzez podział na rozdziały. I to nie tyle sam fakt podziału gry na 4 rozdziały zabił klimat u mnie, ale to jak one są jakby pomieszane, tak? Znaczy w pierwszym rozdziale morderca goni obozowiczów i ich zabija. Wow! W drugim rozdziale nagle to obozowicze gonią mordercę, bo podobno znaleźli jakąś broń w chatkach. I co? I nagle nożem kuchennym to ten morderca się ich boi. Nieśmiertelny morderca. Boi się kolesia z nożem kuchennym i ucieka. Potem w trzecim rozdziale morderca znowu goni ich, bo zobaczył, że to jest nóż kuchenny albo widły i stwierdził, kurde, przecież ja jestem nieśmiertelny, ale z kolei jest tak, że to jest trochę mieszane. Jak morderca przejdzie przez obozowicza, to go zabija, ale jak obozowicz przez mordercę, to już nie. Bo nie wiem, bo co? Pojawia się jakiś wybraniec, który jest gościu, który albo zabił w poprzednim rozdziale mordercę, co ma jakiś sens, chociaż nie wiem, dlaczego byłby wybrańcem, ale jeżeli nikt nie zabił w poprzednim rozdziale mordercy, to wybrańcem jest koleś, który był najbliżej mordercy. Bo na coś, to dlaczego się morderca na nim mści? Bo go widział? I rozdział czwarty, kiedy obozowicze znowu gonią mordercę i on w ogóle się od nich odbija. Dlaczego? Ale co? Po prostu nie wiem. Ciężko mi nawet jakoś wyrokować w sprawie tych rozdziałów. No okej, jest jakiś podział, ale dlaczego to jest tak dziwnie, tak zupełnie nielogicznie zrobione? Wiecie co, przypomina mi to te pogonie w Scooby-Doo kreskówkowym. Jak oni gonią się z potworami, przebiegają w jedną i w drugą stronę i najpierw Scooby-Doo goni potwora, potem potwór Scooby-Doo, potem oni są wymieszani, potem, nie wiem, zatrzymują się na środku. Bez sensu, no.
Klimat zarżnięty. Potem do tego doszło jeszcze kilka mechanicznych bzdur dla mnie. Bzdurek, bzdur, jak chcecie. Pierwsza bzdura mechaniczna to moment, kiedy gracz zostanie zabity przez mordercę. Jego jedna z postaci ginie, nie gra do końca rozdziału, no bo zginął. Powraca w kolejnym rozdziale, ale zaczyna z przystanku autobusowego, bo dopiero dojechał do obozu. Okej. I teraz to rodzi <laughs> jedną śmieszną rzecz. Akcja może dziać się w jednym kącie mapy, a ten biedny koleś albo dwóch musi zaiwaniać z drugiego końca mapy, tam gdzie coś się dzieje. I to może stworzyć sytuację, i bardzo często tworzy, że ci kolesie, którzy zginęli, nie dość, że nie grają przez jakąś część rozdziału, w którym zginęli, ale nie grają też w zasadzie przez jakąś część kolejnego rozdziału, gdzie po prostu idą. W swoim ruchu idą, bo tam idą. Druga bzdura mechaniczna. Przejścia tajemne w chatkach, z których może korzystać zabójca. Pomysł super, tak? Chatkę mogą otworzyć obozowicze i wtedy z niej skorzystają. Chociaż też nie wiem, po co oni szukają tych kluczy. Jeżeli ja wiem, że koleś z maczetą nieśmiertelny zaiwania mnie dookoła jeziora i zarzyna wszystko, co się rusza, to ja nie będę jak debil latał po namiotach i szukał klucza w danym kolorze do danych drzwi i tylko, nie wiem, wezmę konar, pobiegnę, wybiję szybę, rozwalę, wejdę, no. Bo co? Bo jak ja otworzę drzwi kluczem, to morderca powie, no nie, to ja już nie wejdę, bo są drzwi otwarte kluczem. Nie będę wybijał szyby, nie jestem nieśmiertelnym zabójcą, nie będę wyważał drzwi. Kolejna bzdura klimatyczna. Ale dobra, to nie jest przygodówka, to nie jest RPG. Okej. Ale może zabójca otworzyć chatkę siekierą. Ła! Jednak może. I wtedy chatka staje się dostępna tylko dla niego. Bo okej. <laughs> I dostaje dostęp do tajemnego przejścia, którym może wejść do innej chatki. Ale problem jest taki, po pierwsze, może to zrobić raz na rundę, a po drugie, może to zrobić tylko, może przejść tylko do innej chatki, którą również otworzył siekierą, czyli takiej, w której może mógł znaleźć przejście. Problem się pojawia w tym momencie, że zabójca może otworzyć jedną chatkę na rozdział, bo ma jeden żeton siekiery. No, więc dajmy mordercy fajne coś do przemieszczania się, takiego szybkiego, takiego morderczego, a potem zróbmy to tak, żeby skorzystanie z tego było tak trudne jak cholera i tak bezsensowne, że wow.
To są właśnie tajemne przejścia w chatkach. Jezu, jakie to jest niewygodne, jakie to jest bez sensu zupełnie, no. I mnóstwo tego typu rzeczy. Sam pomysł w ogóle jest rewelacyjny. Tam były... Aha, pokazywanie się mordercy. Po jaką cholerę on się w ogóle pokazuje? Dlaczego, skoro obozowicze na przykład są po jednej stronie jeziora, to dlaczego nagle dowiadują się, że po drugiej stronie jeziora, nie wiem, 3 minuty wcześniej morderca był w tych krzakach? Bo co? Albo dlaczego morderca w jednym rozdziale pokazuje, gdzie był, a w drugim, gdzie jest teraz? A potem znowu pokazuje, gdzie był, a potem znowu, gdzie jest teraz. Nie ma żadnego sensu. Się kupy nie trzyma. Nie klei zupełnie. Ech, i mnóstwo takich rzeczy. Naprawdę. Coś zacząłem mówić i też mi zupełnie wyleciało z głowy. Aha, sam pomysł, mówię, był fajny. Naprawdę. Oni uciekają, tak? Ci obozowicze uciekają, mają jakieś zdolności, mogą pułapki zostawiać, latarnie, żeby rozświetlić ten las, żeby zobaczyć, gdzie przemyka morderca. No, to jest super, ale w momencie, kiedy ten morderca i tak się pokazuje, kiedy co drugi rozdział on i tak nam nic nie może zrobić, to całe napięcie siada, tak? To się staje... Okej, no, o, zabił cię. Trudno, no. Będziesz musiał iść z przystanku. To mógł być naprawdę fajny Jason. Naprawdę bardzo, bardzo fajny Jason, a wyszedł... A wyszło... Nie. Dobra, słuchajcie, nie pastwię się dalej. Czas na moje 3 pytania i 3 odpowiedzi. Zacznijmy oczywiście od BGG-owej oceny. I dla mnie Ostatni Piątek to jest BGG-owa czwórka. Zupełnie ta gra mnie do siebie nie przekonała, nie trafiła do mnie. Rozminęliśmy się o mnóstwo. I ja raczej w tę grę nie będę grał już. Nie chcę w nią grać, nie mam chęci, nie czuję radości z gry. Mogą mnie jakby przygadać do tej gry, ale to w momencie, jeżeli ktoś będzie chciał się nauczyć i ja będę, nie wiem, jedyną osobą albo jedną z niewielu, która potrafi w to grać i może nauczyć kogoś grać w Ostatni Piątek. Wtedy, okej, usiądę, zagram, pokażę jak, ale tak sam z siebie, albo jak ktoś stwierdzi, hej, chodźcie, zagramy w Ostatni Piątek. Nie, nie, mam lepsze rzeczy do roboty. Oglądanie, jak farba schnie, na przykład.
Czwórka. Dla mnie to jest 4. No, mogłoby nawet nie 4. Nie lecimy niżej już. Nie będę kopał nieśmiertelnego zabójcy. Druga sprawa, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? Ja widziałem ją w sklepach od 150 do chyba 170 czy 180 zł. Nie, nie kupiłbym tej gry. Założenie jest oczywiście takie, że wiem, jak się w to gra. Grałem przynajmniej raz przed podjęciem decyzji o zakupie i mam na nią kasę. Tak? Nie, nie kupiłbym. Nie, jest tona lepszych, ciekawszych rzeczy, na które można wydać te pieniądze, kebab, cokolwiek innego. Nie kupiłbym Ostatniego Piątku, nawet pomimo tego, że jest ładny, że tam ma fajne komponenty, że w miarę to, co jest w środku, jakby usprawiedliwia, może usprawiedliwiać cenę, to nie. Tylko dla kartonu i plastiku nie będę wydawał pieniędzy, bo to jest bez sensu. Nie kupiłbym i już. No i trzecie pytanie, czy ta gra ma miejsce w mojej kolekcji? Nie, nie zostanie w mojej kolekcji. Ja mam nadzieję, że dosyć szybko ją wymienię na coś ciekawszego, co trudne nie będzie, żeby znaleźć dla mnie coś ciekawszego. I tyle. Także Ostatni Piątek to są jego ostatnie chwile, mam nadzieję, znaczy na tej półce górnej na pewno. Idzie do piwnicy, tam gdzie jest miejsce szalonych, nieśmiertelnych morderców, a potem może nawiedzi kogoś innego, mam szczerą nadzieję. No dobra, słuchajcie, to był Ostatni Piątek, ostatnia gra od Galakty. <laughs> I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie, że nadal mnie oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, wbijajcie na mój Facebook, na mojego Instagrama, bo tam ciekawe zdjęcia są. Głoście dobre słowa o moim kanale i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.